Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w 4 odcinkach. Tak jest. 3 z nich to bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. W pierwszym etapie zastanów się nad taką rzeczą. Gdyby w tym poleceniu pojawiło się jeszcze dodatkowe polecenie, to znaczy naszkicować wykres funkcji f od x. Jak byśmy to zrobili? No, w pierwszym etapie musielibyśmy narysować funkcję y to się równa 1 podzielić przez x. Następnie tą funkcję przekształcilibyśmy poprzez powinowactwo prostokątne względem osi x o skali równej 4 i wtedy otrzymalibyśmy wzór funkcji y to się równa 4 podzielić przez x, a następnie taką funkcję przesuwalibyśmy o wektor. I tutaj pojawia się właśnie całe clue tego naszego zadania. O jaki wektor należy przesunąć tą funkcję, aby otrzymać funkcję o takim wzorze. Zobacz, my tutaj do x mamy dopisaną plus dwójkę, prawda? Do całej funkcji możemy powiedzieć, że jest jeszcze dopisana liczba plus 0, chociaż my jej nie widzimy, bo przecież nikt tego nie będzie zapisywał. I teraz z tych dwóch liczb odczytujemy współrzędne wektora przesunięcia. Pamiętaj, że zawsze ta liczba, która jest dopisana do x, musi być przepisana z przeciwnym znakiem, czyli tutaj wpisuję minus 2, natomiast to, co jest dopisane do całego wzoru funkcji, po prostu przepisujemy. I taki jest wektor przesunięcia, to są jego współrzędne. W wyniku przesunięcia funkcji y otrzymasz funkcję f od x. Nie będę już dopisywał wzoru, nie ma sensu. Po co ja o tym w ogóle wspominam? Dlatego tylko, że my z wektora przesunięcia możemy odczytać dziedzinę, zbiór wartości funkcji i przedziały monotoniczności tej funkcji. Popatrz. Zapiszę sobie jeszcze raz. Dodam tutaj jeszcze coś takiego jak współczynnik a. Współczynnik a jest dodatni. Jest równy 4. To oznacza, że wykresy funkcji, jakbyśmy je narysowali, na przykład mielibyśmy funkcję 1 przez x, prawda? Czyli współczynnik a takiej funkcji jest równy 1, to wtedy wykres wyglądałby w ten sposób. Gdyby był minus jedynką, to wykres by wyglądał tak. Nie? Czyli zajmowałby inne ćwiartki. My mamy z plusem, więc zajmujemy te ćwiartki. W tych dwóch ćwiartkach widzimy, że wraz ze wzrostem xów wartości funkcji cały czas maleją, nie? Czyli jest to funkcja malejąca w pewnych przedziałach. Tak? Dla a dodatniego funkcja będzie malejąca, co ciekawe, nie? Tak znowu trzeba na odwrót myśleć. Dobrze, za chwilę monotoniczność. Teraz jeszcze tylko dopiszę wektor przesunięcia o współrzędnych minus 2, 0.
I teraz dziedzina. Dziedzina to liczby rzeczywiste. Zobacz, jaką liczbę tutaj wpiszę. Bez minus dwójki. Tak, to się zgadza. Właśnie muszę przepisać z wektora przesunięcia minus dwójkę do dziedziny, jest gotowe. Następnie zbiór wartości funkcji. To liczby rzeczywiste, ale bez czego? Zobacz, jaką liczbę wpisuję. Bez zera. No dokładnie, to 0 bierzemy stąd. No i teraz zapiszmy jeszcze monotoniczność, przedziały monotoniczności, funkcja malejąca w przedziale od minus nieskończoności do minus dwójki, czyli do tak zwanej asymptoty pionowej funkcji, gdybyśmy sobie tutaj dorysowali, nie? To jest asymptota. Tej asymptoty nigdy nie przecinamy wykresem funkcji. I teraz tutaj nie dopisujemy żadnego znaczka sumy, tylko średnik od minus dwójki do plus nieskończoności. Rozumiesz już? Patrząc na wzór funkcji tej początkowej, musimy odczytać współczynnik a, następnie wektor przesunięcia i z tych dwóch rzeczy wyznaczysz to, co potrzebujemy do całego rozwiązania. Jeśli chcesz się poczuć pewną <laughs> rozwiązań, zapraszam jeszcze do odcinków bonusowych. Będziemy to zadanie rozpatrywali dalej. Tam pojawią się już takie troszeczkę bardziej rozbudowane wzory, ciekawsze. Będziemy musieli je przekształcać do takiej postaci funkcji homograficznej, żeby można było coś z nich odczytać, bo na przykład ze wzoru 2x odjąć 1 podzielić przez x nie odczytasz tak bezpośrednio współczynnika a i wektora przesunięcia też nie odczytasz, więc zapraszam do tych odcinków, no i będziemy się uczyli troszeczkę więcej i dokładniej.